Co sobie wyobrażacie, gdy wypowiadacie słowo dżin? Wielkiego, postawnego mężczyznę o wąsach i koku, którego ciało od połowy w dół to jest jakiś mętny dym? Ponadto ten dżin, jak rozumiemy, miałby wydobywać się ze złotej lampy lub butelki, a jego zadaniem byłoby spełnienie naszych trzech życzeń. Nie mamy do was pretensji o takie myślenie. Jednakże, jak już zapewne się domyśliliście, jest ona w znacznej części wyssana z palca, a rzeczywistość jest o wiele bardziej okrutna. Żeby dowiedzieć się podstawowych informacji na temat dżinów, powinniśmy spojrzeć na folklor kultury Bliskiego Wschodu, bo to właśnie tam pojawiły się pierwsze wzmianki o tych stworzeniach. Według podań muzułmańskich dżiny są czymś pomiędzy duchem a demonem. Posiadają niezrównaną, przekraczającą ludzkie wyobrażenie potęgę. W dodatku istoty te są jak najbardziej rozumne, według islamu są trzecią rozumną rasą obok ludzi i aniołów, lecz nie posiadają określonego kształtu. To jest, mogą przyjmować dowolną postać, czy to człowieka, czy zwierzęcia. Istnieją dwa rodzaje dżinów, dobre i złe. Te pierwsze służą Bogu i pomagają prawym ludziom. Co więcej, według niektórych historie o trzech życzeniach nie są jedynie bajką, a prawdą, o ile złapie się dżina i zmusi go do ich spełnienia. Co do drugiego rodzaju dżinów, tutaj nie ma co się rozpowiadać, bo analogicznie do tych dobrych, te złe szkodzą. I tak wygląda sprawa, jeśli chodzi o dżiny w wierzeniach Bliskiego Wschodu. Jednakże, jak to bywa w legendach, są one zazwyczaj przekłamane lub ukoloryzowane. Dlatego zastanówmy się troszkę więcej, czym są dżiny, wychodząc z podstawy pozostawionej nam przez wierzenia sprzed islamu. Zacznijmy od oczywistości. Od tego, że dżiny są obecnie na całym świecie, a nie jak niektórzy sądzą, jedynie na Bliskim Wschodzie. Samo odróżnianie zły, dobry, dżin również nie jest do końca poprawne. Jako że są to istoty w pełni rozumne, tak jak my ludzie czy inne rasy, dżiny podejmują decyzje i żyją wedle własnej woli. To czy zrobią coś złego czy dobrego, już zależy od nich. Jednakże trzeba zauważyć, że podobnie jak w przypadku wampira czy wilkołaka, żeby przeżyć, musi stać się krzywda człowiekowi. Podobno dżiny żywią się ludzką krwią i mięsem, ale według nas to totalna bzdura. Głównie ze względu na to, czym w istocie dżiny są. To istoty w głównej mierze półmaterialne, nie są duchami, ale też nie są istotami namacalnymi. Dlatego, żeby przeżyć, muszą żywić się energią życiową, czy też duszą człowieka, jak kto woli. Co to dla nas oznacza? Nic wielkiego. Rzadko można spotkać się z przypadkami śmiertelnymi, co najwyżej po całonocnym śnie zaatakowana osoba może poczuć się całkowicie wyczerpana i zmęczona. Czy dżiny naprawdę istnieją? I tym razem nie potrafimy odpowiedzieć na to pytanie z całą pewnością. Co wiemy, to to, że dżiny są niesamowicie potężnymi istotami, które gdyby chciały, mogłyby zmieść ludzkość z powierzchni ziemi. Skąd to wiemy? Przypomnijcie sobie o absolutnej sile spełnianych trzech życzeniach.